Nasz BlackBerry PlayBook znajduje się obecnie w trybie uśpienia i są co najmniej dwa sposoby, aby go z niego wybudzić. Jednym z nich jest oczywiście przycisk znajdujący się w górnej części urządzenia, jednak jak wiemy albo z życia, albo z recenzji, które widzieliśmy wcześniej w internecie, jest on po prostu praktycznie bezużyteczny. Dlatego RIM wymyślił jeszcze dwa sposoby, a właściwie jeden jest nim przeciągnięcie palca pomiędzy dwoma przeciwległymi krańcami ramki. Wystarczy przeciągnąć palcem tak i już nasze urządzenie jest odblokowane. Teraz spróbujemy je znowu zablokować, to nie jest takie łatwe. <clears throat> I w drugą stronę, ciach. Odblokowane. Sprytne, proste. Przydałby się jeszcze jakiś gest, który blokowałby ekran, ponieważ korzystanie z górnego przycisku jest niezbyt wygodne. Co ciekawe, nie musi być to ruch prosty. Wystarczy chwycić tutaj i możemy sobie dowolnie tutaj kręcić i ekran zostaje odblokowany. Proste, przyjemne, łatwe i szybkie, chociaż czasami zdarza się, że chowając do pokrowca nasz tablet, ekran się odblokowuje, co zmusza nas do wciśnięcia nieszczęsnego guzika wyłączania zasilania.